Dziś nastał czas, byś zebrał dupę z miejsca uwielbiam z całego serca, może zmarnować.
I zrobił to, co bo czas mija i talent Ostatnia szansa
Więc do góry głowa i przed siebie.
Chociaż ty masz
tego dosyć, odrzuć papierosy, wódkę i zbieraj propsy na trening biegnij, nie na ławkę pod blokiem. Takie życie z czasem stanie się nałogiem i nieważne, czy grasz piłkę, walczysz lub pakujesz.
Nie poddawaj się, aha, twardy charakter, Biegnij do celu,
Dziś ważny jest szacunek, dystans to podstawa. nawet gdy po drodze ściana. Wiara najważniejsza jest w tym wszystkim.
Co twoje będzie twoje, Nieważne.
Ważne są czyny. Więc biegnij i nie realizuj tych swoich marzeń. Kiedy wszyscy stoją w jednym miejscu, a ty możesz pokazać, na co cię stać. Tak naprawdę walczyć i udowodnić, że dla ciebie jest własny talent. Kiedy wszyscy stoją w jednym miejscu, a ty możesz pokazać, na co cię stać. Tak naprawdę walczyć i udowodnić, że dla ciebie jest własny talent.
Udowodnij wszystkim,
Że boisko cię zmieniło, że coś wyryło na sercu, nie zmarnuj tego. Strzelaj bramki celnie, rzucaj na kosza pewnie, by ten pakiet był jak bramki, stoisz we mgle. Pasja, talent, własne zaangażowanie,
pewność siebie pozwala,
żebyś szedł dalej. Umiejętności szlif, szlifuj ciągle, to dla tych, co mówili, że nie dorosły na postęp.
Sam dała znak życia, będziesz czuł, że to
czas, by wygrywać i nieważne co mówią o tobie inni. Ważne jest to, co kochasz, dlatego jesteś silny.
Ty już
coś osiągniesz, wciągnij w to, żeby nie wciągali nosem.
Nie poddawaj się,
To słowa z mojego serca.
Bierz się w garść, bo nie jest czas
I nie zwlekaj! Kiedy wszyscy stoją w jednym miejscu, a ty możesz pokazać, na co cię stać. Tak naprawdę walczyć i udowodnić, że dla ciebie jest własny talent.
Wszyscy stoją
w jednym miejscu, a ty możesz pokazać, na co cię stać. Tak naprawdę walczyć i udowodnić, że dla ciebie jest własny talent.
Kiedy wszyscy stoją w jednym miejscu,
Ty możesz pokazać, na co cię stać.
Tak naprawdę walczyć,
Udowodnić, że dla ciebie jest własny talent. Więcej braw dla Świta Lewicza i Dawida.
Ale bardzo fajnie, że panowie zaśpiewali.